Kościerski szpital został oddłużony. Udało się to dzięki dokapitalizowaniu przez Agencję Rozwoju Przemysłu, która została udziałowcem spółki. pierwszego lipca w Urzędzie Marszałkowskim w Gdańsku podpisana została umowa pomiędzy Agencją Rozwoju Przemysłu a samorządem województwa pomorskiego i Szpitalem Specjalistycznym w Kościerzynie. Na jej mocy A R P została nowym inwestorem spółki, w której objęła czterdzieści i dziewięć dziesiątych procent udziałów. Agencja dokapitalizowała szpital kwotą ponad czterdziestu czterech i pół miliona złotych. Podpisanie umowy poprzedziły wielomiesięczne negocjacje, w których udział brał między innymi Stanisław Lamczyk. Poseł podkreśla, że to wydarzenie bez precedensu. Po raz pierwszy bowiem A R P podpisała umowę, w której większościowym udziałowcem jest samorząd województwa.
Urząd Marszałkowski przeznaczył około pięćdziesiąt milionów złotych, czterdzieści cztery miliony Agencja Rozwoju Przemysłu. Yy, oczywiście za, za to będzie miała udziały tutaj, yy, ale no, krok bardzo istotny, znaczy, no, no bo ponieważ szkoda tego szpitala było, yy, on nie mógł, znaczy, dalej tak funkcjonować i dlatego, yy, znaczy, było to tak istotne, żeby oddłużyć szpital, żeby dalej się rozwijał, żeby podtrzymywał tą renomę, którą nabył przez tyle lat, ale przede wszystkim no, ludzie mają pracę.
Przypomnijmy, że przed rokiem szpital był zadłużony na dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych. Po przekształceniu w spółkę prawa handlowego zobowiązania wyniosły około pięćdziesiąt milionów. Doszło do zwolnień grupowych. Pracę straciło ponad sto osób. Strategiczny udziałowiec ma oznaczać zapewnienie bezpieczeństwa dla działania lecznicy. Dariusz Męczykowski nazywa to długo oczekiwanym przełomem.
Szpital naprawdę będzie mógł wziąć oddech, normalnie pracować, będzie można pomyśleć przede wszystkim o tych, którzy zasłużyli. Zasłużyli na podwyżki, zasłużyli na to, żeby ich docenić, żeby system premiowania był za pracę wynagrodzenie, za wykształcenie też wynagrodzenie, żeby to nie była urawiłowka, gdzie się wszystkich do jednego worka wrzuca. No i przede wszystkim te bolesne zwolnienia może należałoby pomyśleć, żeby powrócić do tych osób, które zechciałyby z powrotem zaufać szpitalowi i pracować.
Wkład nowego inwestora zostanie przeznaczony na spłatę zobowiązań spółki, pokrycie kosztów odpraw dla zwalnianych pracowników i finansowanie działań inwestycyjnych. W planach jest modernizacja placówki, między innymi zakup sprzętu diagnostycznego, rozbudowa hospicjum, modernizacja oddziałów i pracowni oraz poszerzenie oferty usług medycznych. Wszystko to wpisuje się w program restrukturyzacji kościerskiego szpitala.